Cześć, witam Was na moim kanale i w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać bardzo ciekawy team na pająka Hard na poziom 10. Team bardzo skuteczny, 100% skuteczny, team szybki i myślę, że składający się z czempionów dużo bardziej dostępnych niż te najlepsze legendy, bo tak naprawdę ten team można zbudować bez ani jednej legendy. W moim teamie akurat jedna legenda jest, ale tylko dlatego, że nie mam zbudowanego epika, którym mógłbym tutaj tą legendę zastąpić, ale mamy tutaj nawet darmowych czempionów, którzy mogliby w to miejsce wejść. I ten team tutaj obraca się wokół czempiona, wokół epika, co prawda Voida, ale jednak epika, który ma naprawdę bardzo fajny i unikatowy pasyw i właśnie tutaj to wykorzystujemy. A tym czempionem jest Akemtum. Akemtum, jak sobie przejdziemy tutaj do Skinwalkersów, oto i on. Ten kot ma bardzo fajny i unikatowy pasyw Hexblood, gdzie mamy 100% szans na zadawanie dodatkowych, zadawanie obrażeń od poisonów wszystkim przeciwnikom, którzy są pod wpływem Hexa za każdym razem, kiedy ktoś otrzyma obrażenia od poisonu. To co ciekawe, te dodatkowe obrażenia to nie są obrażenia zadawane od poisonu, tylko to są fizyczne obrażenia. W związku z tym można to też ciekawie wykorzystać w innych miejscach, na przykład dać mu lifesteal i on będzie się dzięki temu leczył, ale to zostawmy sobie na inny film. Tutaj wykorzystując jego pasyw, wykorzystując jego A1, gdzie uderza 3 razy jednego przeciwnika i ma szansę tutaj na wrzucenie poisonów, a jeżeli przeciwnicy są pod wpływem heksu, to jeszcze ma szansę na rozniesienie tych poisonów na innych. I tutaj na A3 atakuje wszystkich 3 razy, każde uderzenie ma tutaj ile? 75% szans na wydłużenie czasu trwania heksu o jedną turę, a jeżeli jacyś przeciwnicy nie są pod wpływem heksu, to wtedy wrzuca na nich heks na dwie tury. Dodatkowo tutaj wykorzystamy jeszcze jego aurę, gdzie ma speed, zwiększa o 18% we wszystkich miejscach, więc Akemtum tu będzie gwiazdą i może od razu przejdźmy do pająka i pokażę wam ten team.
Będzie poziom 20, przepraszam, 20, 10 na hard. I tutaj, tak, mamy Akemtuma na liderze, mamy kolejnego epika dostępnego za darmo dla wszystkich w Doom Tower. Tutaj mam Poisonera w postaci Taurusa. Jak widzicie, nawet na 50 poziomie jest, nie musiałem go awansować wyżej. Mam Cold Heart, czyli też jest tutaj rarka. Nie zwracajcie uwagi na ten Awakening, on jest kompletnie niepotrzebny, na nikim tutaj nie potrzeba Awakeningu. I jedna legenda, którą tutaj używam, to jest Teela Goremane. Ona tutaj wrzuca Hex. Gdybym miał Vildraxa zrobionego, to równie dobrze mógłbym tutaj wstawić Vildraxa i działałoby równie dobrze. Ale na przykład jest Mithrala, która również wrzuca Hex, jest dostępnym za darmo dla wszystkich czempionów, więc ją też tutaj można by wykorzystać. Więc może pokażę Wam, jak ten team jest ustawiony, bo jest tutaj bardzo ważna kolejność ruchu czempionów i wykorzystywania ich skillów. Więc najszybszy, o ile dobrze pamiętam, jest Dark Kael. I tak, u niego zaczynam od jego A3, gdzie wrzuca 3 poisony i Poison Sensitivity, więc od tego zaczynamy. Wrzuca na bossa te wszystkie debuffy, nie wykorzystuje w ogóle jego A2. To jest w ogóle niepotrzebne. Później będzie używał swojego A1, gdzie ma szansę aktywować te poisony, co przyspiesza całą walkę. I on jest najszybszy, 247 speedu ma. Generalnie musimy być szybsi, poza Cold Heart wszyscy muszą być szybsi od bossa, ale dzięki temu, że wykorzystujemy jego aurę tutaj 18 plus speedu, to tak naprawdę moglibyśmy się zamknąć poniżej 240 u wszystkich. W każdym razie Dark Kael jest tutaj najszybszy i to, co jest ważne, musimy tylko mieć odpowiedni speed, odpowiednie accuracy 350 wystarczy i odpowiednią przeżywalność, czyli odpowiednie HP i defense, żeby przetrwać jedno uderzenie, bo raz będziemy uderzeni. Nie musimy się w tym teamie poza Cold Heart martwić. Crit rate, crit damage, nic z tego nie jest ważne. Dzięki temu ten team jest łatwiejszy do zbudowania. To więc tak wygląda Dark Kael. Drugi najszybszy to jest Taurus. On ma być wolniejszy od Dark Kaela, ale szybszy od pozostałych. I tak samo ma mieć tylko odpowiednią przeżywalność, odpowiedni speed i odpowiednie accuracy. I to, co tutaj się dzieje. Na początek wrzucam Weaken tutaj. Mógłbym w sumie wyksiążkować tutaj, powinienem to wyksiążkować tak naprawdę, żeby miał 100%.
Nawet nie wiedziałem, że nie ma swoją drogą. A przy testach za każdym razem zadziałało, ale tutaj nie potrzeba tego cooldownu, bo to jest tylko raz wykorzystane, już więcej tego nie trzeba, więc tylko wyksiążkujcie to do tego, żeby było 100% szans na wrzucenie tego weaken na dwie tury. A potem w drugiej, to jest zaczyna, a potem za drugim razem, jak się ruszy, użyje Toxic nowy, czyli wrzuci na wszystkich poisony. I to tyle. Później, kto jest następny w kolejności? Następny jest Akemtum. U mnie ma 239 speedu i teraz tak. To samo, odpowiednia przeżywalność, crit rate, crit damage nie ma znaczenia i 350 przynajmniej accuracy. I co on robi? W pierwszym ruchu używa swojego A1, żeby nawrzucać poisonów. W drugiej rundzie używa swojego A2, żeby rozrzucić ten hex na wszystkich. A potem już czekamy, aż przeciwnicy się ruszą, po to, żeby aktywować poison i dzięki poisonowi i hexowi, który też roznosi obrażenia, wszyscy giną ekspresowo. Wszystkie pajączki giną, co dodatkowo zabija bossa. I mamy tak, Tila Gormain, ona ma być tutaj, jeśli chodzi o speed, czwarta. I chcemy właśnie, żeby ona użyła swojego A3, gdzie wrzuca hex. I to jest jej główne zadanie. Oczywiście jej ataki AoE tutaj dwa też troszkę pomogą. Tutaj użycie tego HP Burn jeszcze bardziej pomaga robić ten team jeszcze skuteczniejszym. No i na koniec mamy Cold Heart. Cold Heart jest, jak widzicie, bardzo wolna. Ona się w pierwszej rundzie nie rusza. Dopiero rusza się pierwszy raz po tym, jak boss już się ruszy. Wtedy ona używa swojego Heartseekera A1, zadaje obrażenia i u niej też dbamy tylko o to, żeby miała odpowiednie HP, żeby przeżyć. 70% crit rate, accuracy nie ma znaczenia, bo tutaj nie obniżamy turn meter i odpowiednie staty ofensywne tylko po to, żeby jak najwięcej obrażeń tutaj zadała, żeby osiągnąć limit. I tak naprawdę tak cały ten team działa. Więc teraz już przejdźmy do walki i pokażę Wam, jak to wszystko działa. No i tak, mamy tutaj pajączki. Kale wrzucił poisony. O, i tutaj jest problem, ponieważ przez to, że nie było 100%, pierwszy raz to się zdarzyło, weaken nie wszedł. Ale zobaczmy, myślę, że sobie tak poradzi teraz Heartseeker. Pyk. Krilla dostała sleep, ale to nie ma tutaj większego znaczenia. Poisony.
Pyk. Boss się ruszył, aktywował te poisony, które ma na sobie, co rozniosło obrażenia na wszystkich. I widzieliście, wszystko pięknie, ekspresowo. Wszyscy ekspresowo poszli spać. Także 25 sekund, 11 tur, także jest to całkiem dobry team do przechodzenia skutecznie tego bossa. Ok, może jeszcze pokażę Wam teraz może, jak ten team wygląda. Tutaj sobie tylko tą energię zgarnę, a potem jeszcze raz zobaczymy, jak to wszystko działa. I już tak, recently used. I tak, Teela Gorman, jak widzieliście, ona nawet w drugiej turze w ogóle jest niepotrzebna. Ona w pierwszej turze musi wrzucić hex na bossa i tyle, więc to tutaj możecie zastąpić dowolnym innym czempionem, który ten hex na bossa wrzuci. Ona jest u mnie w takim buildzie pod hydrę, więc jest tutaj zbudowana dużo lepiej niż potrzeba. Mamy dużo HP, trochę defensu ma, jest przyzwoicie szybka. Swoją drogą musiałem ją troszkę zwolnić, żeby była tutaj czwarta najwolniejsza, bo była wcześniej szybsza i to już nie działało. Ma crit rate i crit damage, ale jak mówię, to jest pod hydrę. Tutaj widzieliście, w drugiej turze nawet się nie ruszyła, więc nie ma to większego znaczenia i ma troszeczkę za mało accuracy, ale 350 byłoby idealnie, ale to i tak tutaj wystarczyło. Szybko Wam pokażę rzeczy, które ona ma na sobie. Tak to wygląda. Zresztą możecie przy okazji podejrzeć, jak ją zbudować na hydrę. Tutaj mamy crit damage z crit rate, HP z accuracy, tutaj mamy buty speed i tutaj tak. Pierścień z kontratakiem to się na hydrze przydaje. Tutaj mamy crit damage i accuracy banner. Masterki wyglądają w ten sposób. No i później tak, Dark Kael, on już został zbudowany generalnie pod ten team. Najszybszy jest, ma odpowiednią tylko przeżywalność i odpowiednio dużo accuracy. To, co warto mu dać, to są akcesoria Revenge, po to, żeby miał szansę zaatakować bossa swoim A1. Wtedy aktywuje poisony na nim, dodatkowe obrażenia. I jeszcze tutaj ten team jest bardziej pewny. Już Wam pokazuję jego rzeczy, jak to wygląda. Głównie chodziło o to, żeby dać mu speed, accuracy, HP i defense. Także tutaj mamy defense ze speedem, accuracy, HP ze speedem, defensem, buty speed. I tutaj chciałem mu dać wszystkie revenge, więc mamy HP dużo, tutaj defense, trochę z accuracy i tutaj accuracy ze statami defensywnymi. Masterki, no w sumie nawet mu nie zmieniałem, są takie, to jeszcze są stare masterki, które używałem do chyba pod Ice Golema go robiłem, tam solował Ice Golema, więc takie masterki u niego zostały, ale może mieć takie jak Akemtum, którego zaraz Wam pokażę od razu może te masterki. Dokładnie takie moglibyście mu też dać, żeby zwiększyć jego accuracy tutaj i bonusy ze statów dzięki Lore of Steel. I teraz Akemtum. Ponownie odpowiednia przeżywalność, odpowiedni speed, crit rate, crit damage, nie ma to znaczenia, odpowiednia accuracy i tyle. Tutaj nie pokazuję Wam tych bonusów, bo niczego nie mam. Tam już się nic więcej nie kryje, już Wam pokazuję rzeczy, jakie tutaj są. Jak to wszystko wygląda. Jak widzicie, tutaj mógłbym jeszcze powrzucać dużo glifów na niektórych rzeczach, żeby tutaj jeszcze staty zwiększyć, ale nie potrzebowałem tego robić, więc to zostawiłem. Tutaj buty speed i ma też akcesoria Revenge po to, żeby była szansa na to, że kontratakuje i rzuci dodatkowe poisony na bossa. Tutaj mamy tutaj był defense. No w sumie tutaj miałem jedyny taki pierścień w tym secie. Dlatego taki jest. Tutaj mamy HP i tutaj accuracy ze statami defensywnymi. I tak to wygląda. Cold Heart. Buty ściągnąłem, żeby była wolna, żeby się nie ruszała przed pierwszym ruchem bossa, bo tam mi to nie jest do niczego potrzebne. Także ona ma, ile mamy? Odpowiednią przeżywalność, 150 speedu, 70% potrzebuje crit rate, dużo crit damage i tyle. I trochę ataku jeszcze ma. Tak to wygląda. Masterki wyglądają tak. I już Wam pokazuję rzeczy, jakie ona ma. Tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy crit damage, atak, crit damage i akcesoria tutaj będzie bardziej defensywnie. HP, tutaj jest crit damage i tutaj jeszcze więcej HP i trochę speed, aczkolwiek tego speedu bym nawet nie potrzebował. Wcześniej miała banner accuracy, ale że tutaj accuracy nie potrzebuje, a potrzebowałem zwiększyć jej przeżywalność, więc dostała taki banner. I na koniec Taurus. Jego staty wyglądają tak. Przeżywalność wystarczająca tak naprawdę, aczkolwiek chyba raz się zdarzyło, że zginął, ale i tak ten team sobie poradził. Trwało to troszkę dłużej, więc można by dać mu więcej. 45 tysięcy HP. Myślę, że już byłoby ok, troszkę więcej defensu, odpowiedni speed i odpowiednie accuracy i tyle. Chyba masterek, no nawet masterek nie ma, więc Więc no, tak to wygląda, więc można tutaj przeoszczędzić na farmieniu masterek. Tylko pamiętajcie, żeby tutaj wyksiążkować, dla większej pewności wyksiążkować jego A2, żeby wrzucał, miał 100% szans na ten weekend, nie weekend i tutaj dwie książki, żeby miał 100% szans na te poisony i tyle. Cooldownami się nie trzeba w ogóle przejmować. I jeszcze Wam pokażę, jakie ma tutaj rzeczy. Tutaj tak to wszystko wygląda. HP, accuracy, no bo tutaj banera nie ma, więc gdyby miał banner, więc pewnie tutaj dostałby chest HP albo defense, żeby zwiększyć jego przeżywalność i buty speed, więc tak ten team generalnie wygląda. I jeszcze raz zobaczmy sobie walkę. Bardzo fajnie to wszystko działa. Mamy poisony, poison sensitivity, weaken tym razem wszedł, jeszcze więcej poisonów. Hex. Pierwszy atak. O, tym razem Taurus zginął. Widzicie, dlatego to minimalnie więcej powinien mieć HP, ale i tak się ruszy. I po sprawie, nawet szybciej niż poprzednio, 23 sekundy. Więc swoją drogą ciekawe, czy bez Taurusa można by też przy odpowiednich statach, myślę, że nawet bez Taurusa mogłoby tutaj pójść i wrzucić tu kurczaka i sobie jeszcze przy okazji farmić. Zobaczmy, co tutaj jest. No nie. Jest dobre. Jeszcze raz na koniec zobaczmy, jak to działa. Widzicie, ten team ma naprawdę duże rezerwy, więc nawet jak coś idzie nie tak, to i tak wszystko pięknie i szybko działa. Ok, tym razem wszystko jest idealnie, wszyscy przeżyli, wszystkie debuffy są wrzucone. Heartseeker 1 479 000, czyli limit tutaj. Nawrzucamy poisonów. Hex na wszystkich wszedł. Boss się rusza, roznosi, aktywuje poisony, roznoszą się obrażenia i wszystkie pajączki giną, kończąc dzieło zniszczenia. I widzimy, Akemtum, znaczy zasłaniam, ale Akemtum tutaj 6 milionów, prawie 7 milionów obrażeń dzięki temu zrobił. Ok. Mam nadzieję, że jeżeli macie Akemtuma, to jest to fajny, ciekawy pomysł na robienie całkiem dostępnego teamu i skutecznego przede wszystkim teamu na pająka Hard 10. Dajcie znać, jak się Wam ten team podoba, a myślę, że tak jak już też Akemtuma zbudowałem, to pokażę Wam go też w innych miejscach, bo jest to naprawdę bardzo dobry epic i warto go używać. Ok, a na dzisiaj z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Mówi do Was Samael. Cześć!